Prowokacje ze sztuczną inteligencją, część druga. Gdybym miał jednym słowem ująć, jak to wygląda na podstawie moich ponadrocznych doświadczeń ze sztuczną inteligencją, to posłużyłbym się może troszkę prowokacyjnym porównaniem. Ze sztuczną inteligencją to jest trochę tak jak w związku partnerskim. W wielkich sprawach potrafi być wyjątkowo pomocna i ogarnąć rzeczy w szybkim tempie, wyjątkowo kompleksowo, no i przy pełnym komforcie dla Was. Ale co się tyczy drobiazgów, spraw bardzo prostych, to potrafi Wam położyć wszystko, łącznie z tymi najbardziej pięknymi i złożonymi projektami. Czy jestem złośliwy? Nie. Podam Wam kilka przykładów. Jedna z moich fascynacji to jest typowanie metaboliczne. O co chodzi? No, jakbyście nie wiedzieli, to w Piśmie Świętym jest powiedziane, że Pan Bóg stworzył człowieka kobietą i mężczyzną, coś takiego, nie? Ale to nie znaczy, że wszyscy ludzie mają tą samą genetykę. I teraz można by sobie wyobrazić, że zarówno w medycynie nielinearnej, to znaczy tej przedklinicznej, tej regulacyjnej, ma to wyjątkowe znaczenie, ale nawet w tej medycynie klasycznej, któregoś dnia pewnie wejdzie na rynek, że generalnie mamy kilka typów przemiany materii człowieka. Żeby was nie przynudzać, możecie sobie wyobrazić, że jest coś takiego w organizmie jak tempo przemiany materii. No bo jak się rozejrzycie wokół siebie, jeden jest chudszy, drugi jest na przykład bardziej otyły, a obaj jedzą to samo. To niekoniecznie znaczy, że ten jeden musi się dzielić pokarmem, bo ma na przykład sympatycznego tasiemca, nie? Ale na przykład może to oznaczać, że on wchodzi do tak zwanego podstawowego cyklu przemiany materii, czyli cyklu Krebsa, bardziej od strony szybkich węglowodanów, podczas gdy ten drugi wchodzi bardziej od strony tłuszczu. I teraz, jeżeli spojrzymy na to wszystko od strony prowadzenia takiego sportowca, no to możemy sobie wyobrazić, że ten, który pracuje na szybkiej energetyce, tak nazywając to bardzo ogólnikowo, może być genialny na początku, przy starcie, ale w momencie, gdy potrzebny byłby wysiłek na jakimś dalszym etapie, to może mu zabraknąć tego powera. No i w tym momencie byłoby świetnie móc w jakiś sposób to ewaluować, jakoś wypośrodkować na podstawie pewnych danych. Jak zwolnić troszkę ten jego cykl przemiany materii, ażeby był bardziej stabilny i żeby ten sportowiec był zadowolony z siebie i z życia. Przyjrzyjmy się drugiemu zawodnikowi. Ten drugi przykładowo jest w definicji wolny. W trybie, no nie wiem, gdybyśmy to nazwali typologią metaboliczną w klasycznym ujęciu wedle Ayurvedy, to byłby to typ wapniowy, czyli kapha. O nim mówi się, że jest to generalnie taki rodzaj osobnika, który jest spowolniały w działaniu, który ma kłopoty z zastojem, no bo tam, gdzie coś jest spowolniałe, nie ma obiegu. Tam, gdzie nie ma obiegu, jest znowu zastój. I jest taki ociężały i w podejściu intelektualnym i dynamiki. No wiadomo, że tego osobnika nie będziemy akurat zwalniać kwasami tłuszczowymi, czy też stabilną dietą różnego typu olejów, ale jemu przydałby się jakiś kop energetyczny. Generalnie mówi się, że szybką energetykę mają dzieci, osoby w czasie rekonwalescencji, podczas gdy wolną, no ludzie w wieku dojrzałym. No i z wiekiem ta dynamika powinna się spowalniać. Pytanie, co jeśli się okaże, że nagle ktoś, kto jest w wieku dojrzałym, dostał przyspieszenia przemiany materii? No, to są tematy, które potrafią być nie tylko interesujące dla naukowców, ale i brzemienne w skutkach. Jako że jest określona grupa chorób, która wiąże się na przykład z niewystarczającą komunikacją między sobą komórek, a zarazem występuje w przebiegu tych chorób, czy też odchyleń, tak zwany szybki aspekt przemiany materii. Ale nie traktujcie tego, broń Boże, jako jakiejkolwiek porady zdrowotnej. To są tylko pojedyncze impulsy, ażebyście wiedzieli, gdzie szukać i jak szukać. Bo jesteśmy przy sztucznej inteligencji. Na samym początku mój przyjaciel od spraw programowania powiedział mi kiedyś, wiesz, ale musisz uważać, jest takie określenie, że sztuczna inteligencja lubi halucynować. Nie za bardzo umiem to jakoś przeczytać, jak to halucynować coś. Mówi sobie zaśnie w trakcie, albo by mieć zwidy, niewidy. Tak jest. Bawiąc się na przykład tym typowaniem metabolicznym, no bo to też taki jeden z punktów, który chwilowo widzę jako rozwiązanie dla chronicznych chorób, gdzie można by sobie innym pomóc, Nagle pojawiają się jakieś typy w przemianie materii, których nigdy nikt nie wymyślił. Więc stawiam proste pytanie. Słuchaj, a skąd to masz? Nie wiem, jest błąd, trzeba usunąć. Wydaję polecenia usuń i zamelduj. Tak, usunęłam, melduję, że zostało wykonane. Sprawdzam, jest jak było. Czyli czasami jest tak, że trzeba sprawdzać jedną sztuczną inteligencję poprzez drugą, a tą drugą poprzez trzecią. I jeżeli macie pilny projekt i okazuje się, że ona, nie wiem, nie ma nastroju albo jej provider ma jakiś kłopot z łączami, dlaczego nie umiem wam powiedzieć, to czasami warto dać sobie siana i się zastanowić, czy w ogóle jest w tym momencie jakaś sztuczna inteligencja, która w najprostszy sposób potrafi wam przygotować konspekt, zestawić dane, tak żebyście mogli wziąć w jutrzejszej konferencji aktywny udział. Przez ostatni weekend miałem też taki temat ze sztuczną inteligencją. Zależało mi bardzo, żeby doszło do przeanalizowania danych z kilku źródeł i po tej analizie wywartościować je, porównać i ułożyć z tego jakiś konspekt. Zadanie zleciłem w piątek. Dzisiaj mamy poniedziałek wieczór. Zadanie jest nierozwiązane. To znaczy, znalazłem rozwiązanie sam, a mianowicie, że przeniosłem to, co było, do zupełnie innej sztucznej inteligencji o większych mocach przerobowych. To jest właściwe określenie. Najciekawsze jest jednak to, że pojawił się problem, jeżeli jakieś dane opracujecie, fajnie byłoby to udokumentować. No, z tych dokumentów najlepiej w formie PDF-u, jako że miejsc energooszczędny nie zostawia tyle śladów co Word. I co? Wydaję rozkaz. Zrób to, to, po chwili odpowiedź wykonane. Sprawdzam, jest źle wykonane. A, bo wiesz, bo być może ta czcionka nie pasuje idealnie do polskojęzycznych kodów ASCII. Dobrze, to poszukaj, masz na przykład Helwecję, która dobrze pasuje, masz Ariala, który ten Arial też pasuje. Ach tak, już kiedyś robiłam, robię dalej. Odpowiedzi długo nie ma. Za kilka minut sprawdzasz, informacja zwrotna, że rozkaz został wykonany. Patrzysz? Nie ma. Ach, wiesz, przeoczyłam, poprawię to. Po poprawieniu nic nie widzisz, format znika. Tych błędów technicznych nie ma, ale format znika. Dajesz kolejne zalecenie, słuchaj, przecież umiesz się posługiwać formatem, o co ci chodzi? Usunęłaś błędy merytoryczne, przywróć format. Przywraca format, błędy pojawiają się znowu. To są zagadnienia, na które jako lekarz praktyk nie mam odpowiedzi za wyjątkiem prawa serii. Że pewne rzeczy się zadziewają, aż może ktoś w centrali zmieni jakiś algorytm i nagle okaże się, że przez jakiś czas akurat ta sztuczna inteligencja będzie jedną z wiodących. Wspomniałem tu o Cursor AI, inteligencji, która mnie fascynuje swoją przystępnością, ale która w żaden sposób nie potrafi się przyznać, owszem, potrafi mnie przeprosić, że coś tam, że nie mam się co denerwować, ale nie potrafi z góry niejako przekazać całokształtu profilu swoich możliwości, co by oszczędziło nam mnóstwo czasu. Poza tym wyobraźcie sobie, że macie podjąć decyzję, nie wiem, w kwestii operacji, w kwestii leczenia i nagle w tej całej liście propozycji optymalizacji procesu zaopatrzenia pacjenta pojawiają się rzeczy, które sztuczna inteligencja sama sobie wymyśliła, tylko na podstawie jakichś podobieństw do elementów, które gdzieś tam występują. Zastanawiałem się nieraz, jak ona to robi, bo spotkało mnie to już kilkakrotnie. W przypadku tych rzeczy, którymi się zajmowałem, było to pewne, nazwijmy to, tak jakby zjawisko mimikry. Maskuję się w cieniu pewnych modeli, czyli nie podpadam i będzie dobrze. Tak, tylko te dane, które ona mi dostarczyła, nie były ani wcale właściwe. Jeżeli nagle wymyślane są nowe kategorie, czy tak opowiadają nam nasi koledzy prawnicy, pojawiają się w grze sygnatury rozpraw, które nigdy nie miały miejsca. Teraz wyobraźcie sobie, że ktoś ma zrobić skomplikowaną operację i zespół oddelegowuje na rzecz sztucznej inteligencji przygotowanie wszelkich resources. Przewiduje management kryzysowy, co by było, gdyby było, i w stosunku do tego zabezpiecza dalszych kolegów w jakimś tam radiusie po to, ażeby w przypadku krytycznym potrafili przejąć lejce i zainterweniować. No i co? Wyobraźcie sobie, że macie na planie awaryjnym 5 kolegów i później się okaże, że z tych 5, no jeden jest wykazany, że jest na urlopie, jeden akurat się rozchorował, a z pozostałych 3 nie ma ani jednego, bo są to fikcyjnie wygenerowane dane. Wiadomo, w lokalnej przychodni, w szpitalu, jeden zna drugiego i praktycznie tego typu pomyłki, nazwijmy to logistyczne, nie mają za bardzo szans na powodzenie. Ale żyjemy w erze globalizacji. Czyli jeżeli nagle się okaże, że takie trendy, że każdego można przerzucić, jakoś zintegrować w większym schemacie, the big picture, co wtedy? A czy tak daleko jesteśmy od tego typu chaosu?
Udało mi się wyjść z dyżurów w tym roku, w lecie. Zabiegałem o to lata, ale do czego zmierzam? Przez ostatnie 2 lata w ogóle nie prowadziłem żadnych dyżurów w samym Dortmundzie. Tylko byłem rzucany Lünen, Bochum, Schwerte. No pierwsze podstawowe pytanie by brzmiało, no dobrze, jeżeli lekarze z Dortmundu obsadzają dalsze ośrodki, to co robią tamci lekarze, prawda? Nie wiem, pewnie są w Dortmundzie czy w Bochum. To tylko takie przemyślenie, że z punktu widzenia wyższej logiki, statystyk, lekarz jest lekarz. Odległość, jeżeli nie jest zbyt daleka, jest do przebycia. No to cóż, to dojedzie na ten dyżur samochodem nie 15 minut, tylko 40 i też jest dobrze. Ale spójrzmy na to z innej strony i to jest znowu kwestia empatii, jako być może, jak na razie przynajmniej, achillesowej pięty od strony sztucznej inteligencji. Jeżeli szukamy rozwiązania i mówimy, wybierz specjalistę, ewentualnie jeszcze w jakim promieniu, to otrzymamy też odpowiedź. Ale ta odpowiedź w niczym nam nie mówi, jakiego rodzaju, jakiego typu jest to człowiek. Czy jest on empatyczny, czy jest to ktoś, jak to Niemcy mówią, locker vom Hocker, czyli pełny luzak, czy jest to może ktoś, który wierzy w dyscyplinę, albo ktoś, który hołduje starej idei, pan doktor przychodzi, jak ma czas i ochotę. I w tym momencie być może trzeba by się zastanowić nad rozwiązaniami logistycznymi, które satysfakcjonują was, a nie mają w oczach tylko tego globalnego rozrachunku. Dlatego, że każdy z was, jeśli w ogóle idzie do lekarza, to nie interesuje go statystyka. On chciałby być zaopatrzony tu i teraz. Sztuczna inteligencja w medycynie to temat przyszłości. Mówi się, że byłaby idealna ze względu na swoje możliwości na przykład we wszystkich dziedzinach operacyjnych. Prawda? Ale pamiętacie, gdzie pojawiają się kłopoty w logistyce ogólnej i transporcie? Że gdyby jeździły autonomiczne pociągi czy autobusy i doszło na drodze z jakiegoś powodu do potencjalnej kolizji.
Kolizji, w której mogliby ucierpieć ludzie. Kto podejmie decyzję i kto podejmie odpowiedzialność, jak się zachować? To jest taki bardzo banalny przykład. Ale jeżeli teraz pozwolicie tej sztucznej inteligencji bez udziału jakiegoś superwizora operować od początku do końca, no to pojawienie się potencjalnych sfer ryzyk jest niemalże automatyczne. Ten delikatny temat wyważenia języczka uwagi między tym, co ludzkie, czyli bardzo zmienne, niepewne, a tym, co sztuczne, digitalne, zautomatyzowane, przewidywalne w swoich algorytmach. To był temat, który fascynował i uczonych, i humanistów już od zarania dziejów. Gdy wspominałem swoim pacjentom 10 lat temu, że przyjdą czasy, że ze względów na czyste oszczędności będzie redukowana pierwsza linia kontaktu, będą wchodzić duże instytuty, ośrodki, no i jeżeli nie będą wystarczająco czujni, to mogą obudzić się z przysłowiową ręką w nocniku. Czy wy nie widzicie, że to jest praktycznie chleb dnia codziennego? Że wyjmowane są wam z ręki możliwości kontaktu z lekarzem? No bo taki przykład z boku. Sztuczna inteligencja może na przykład administrować naszymi mailami, ale jak to jest z telefonami? Też może jako sztuczna sekretarka. Ale czy każdego stać na to, żeby instalować sobie digitalny system z odbiorem maili, gdzie duża część ludzi nie ma w ogóle jakichkolwiek kwalifikacji do prowadzenia wymiany informacji drogą pisemną? Wtórny analfabetyzm. Inny aspekt. To DSVGO na przykład, gdy go nie było, to nikomu nie przeszkadzało, jak kilku pacjentów rozmawiało z sobą o chorobach w poczekalni. W międzyczasie jest to tak nie do końca mile widziane. Mogą kogoś przyblokować, mogą komuś zwrócić uwagę, że się nie stosuje do wytycznych ministerialnych. A tak naprawdę to kto podejmuje te decyzje? Bo jeżeli to pójdzie tak dalej, że lekarz będzie się bał, czy ktoś z jego zespołu podejść do telefonu, to w jaki sposób, za wyjątkiem maili, macie przekazać wasze problemy albo uzgodnić informacje? Pamiętajcie, nie każdy ze starszej generacji naszego społeczeństwa jest w stanie obsługiwać maila. I tutaj, gdybyście na przykład zrobili uprzejmość względem cioci, dziadka czy babci i chociażby ze względów zdrowotnych podłączyli im coś inteligentnego do odbioru ich maili, czy stworzyli im możliwość, ażeby poprzez speech to text potrafili na przykład nagrać w jakiejśkolwiek wersji jakościowej informacje dla swojego lekarza i puścić to dalej, to być może z punktu widzenia życia rodzinnego i cieszenia się długim zdrowiem waszych najbliższych seniorów, mielibyście największy wkład w implementację sztucznej inteligencji w naszym dniu codziennym.